Praktyczne pytania o ogrzewanie. Klienci pytają, partnerzy Viessmann odpowiadają. Michał Trojanowski. Krzywa grzewcza. Co musi wiedzieć użytkownik?
Krzywa grzewcza to nic innego jak sterowanie temperaturą zasilania w funkcji temperatury zewnętrznej. Czujnik temperatury zewnętrznej montujemy od strony północnej budynku, ewentualnie północno-zachodniej, 2-2,5 metra nad poziomem gruntu. Automatyka pogodowa wysyła do kotła tę informację i kocioł dopasowuje się do obecnych warunków. Oczywiście temperatura ta jest uśredniona z ostatnich kilkunastu, kilkudziesięciu godzin. Krzywa grzewcza powinna być ustawiona na takie wartości temperatury zasilania, aby były one jak najmniejsze, ale żeby dały nam komfort cieplny. Instalator przy uruchomieniu urządzenia robi nam wstępną nastawę krzywej i potem my, obserwując instalację grzewczą, zmieniamy sobie, dopasowujemy na potrzeby komfortu cieplnego. Zmian dokonujemy co 2-3 dni z powodu bezwładności budynku, żeby budynek nam odpowiedział na nasze zmiany. Poziom, czyli przesunięcie równoległe i nachylenie krzywej grzewczej. Na początku i końcu sezonu grzewczego bazujemy na poziomie. Zmian dokonujemy między plus 10 a 0 stopni poziomem o 2-3 stopnie, jak jest za zimno do góry, jak jest za gorąco na dół. I czekamy te 2-3 dni. W przypadku większych mrozów, czyli poniżej temperatury minus 10, zmieniamy nachylenie. W tym przypadku nastawy o maksymalnie 0,2 punkta na naszym wykresie. I tak samo, jak jest nam za zimno, to wartość zwiększamy. Jak jest za chłodno, to wartość zmniejszamy. W celu ustawienia krzywej grzewczej bardzo ważne jest to, żeby w przypadku grzejników głowicę maksymalnie odkręcić, żeby nam nie odcinały przepływu wody, albo jak jest ogrzewanie podłogowe i sterowanie strefowe, na przykład termostatami pokojowymi, które nam odcinają pętle, żeby ustawić taką temperaturę, żeby nam nie wyłączyły poszczególnej pętli. Automatyka pogodowa charakteryzuje się tym, że pracuje cały czas na minimalnej mocy, co wydłuża nam żywotność urządzeń, ponieważ jest mniej załączeń urządzeń. Druga korzyść, która za tym idzie, to taka, że nie ma wahań ciepła, temperatury, czyli nie ma tak, że raz jest grzejnik ciepły, a raz zimny. Jest cały czas ciepły. Krzywa grzewcza jest połączeniem komfortu cieplnego, ponieważ nie ma tych wahań temperatury, jak i ekonomiki, ponieważ nasze urządzenie grzewcze, czy to kocioł, czy pompa ciepła, pracuje na minimalnym parametrze, który nam zapewni komfort cieplny.